Witajcie, zdobywcy! Mam na imię Papatka i zapraszam was do wspólnej zabawy. Słuchajcie uważnie, a opowiem wam bardzo ciekawą historię i przeżyjemy razem niesamowite przygody. Daleko waniliowe lilie. Witaj w waniliowej krainie. Toni, witaj w waniliowej krainie. Uważaj! Świetnie! Masz dużo sprytu. To nic! Spróbuj jeszcze raz. Świetnie! Masz dużo sprytu. Hej, jak tu ładnie! Śpiesz się! Musimy zebrać wszystkie owoce do serka. Bądź ostrożny, woda jest głęboka. Świetnie! Masz dużo sprytu. No cóż, nie martw się, uważaj! Już prawie ci się udało. Spróbuj je tak, bądź ostrożny, uważaj następnym razem. Uważaj! Tak, bądź ostrożny, woda jest głęboka i zimna. O, widzisz ten serek w oddali? Gratuluję! Udało ci się ukończyć ten poziom. Witajcie, zdobywcy! Mam na imię Papatka i zapraszam was do wspólnej zabawy. Słuchajcie uważnie, a opowiem wam bardzo ciekawą historię i przeżyjemy razem niesamowite wyjście z gry.